Panie redaktorze, no haratamy w gałę, czyli wykonujemy ulubione zajęcie premiera Donalda Tuska. Dzisiaj w obecności jego podobizn. Natomiast już dzisiaj zapraszamy do Chorzowskiego Parku Śląskiego 29 czerwca. Wówczas na żywo z jedynym, oryginalnym, niepowtarzalnym premierem Donaldem Tuskiem będzie można sobie poharatać w gałę. Będzie można napić się dobrego wina, czy też dostać cygaro od ministra Rostowskiego. Jest to oczywiście nasz sprzeciw wobec finansowania partii politycznych z budżetu państwa, finansowania ich na wypady polityków do klubu Gogo, na jedzenie sushi z ciała kobiety, na drogie wina, cygara, czy właśnie na wynajem boisk do tego, żeby politycy, w tym pan premier Donald Tusk, mógł sobie poharatać w gałę. Oryginał 29 czerwca w Parku Śląskim. Niech wszyscy przyjdą, będzie możliwość poharatania w gałę na żywo z tym oryginalnym, niepowtarzalnym, cudownym Donaldem Tuskiem.